Nie?
Kiedy dla mnie był moment, że stwierdziłam, że faktycznie mogę zrobić dziarę, bo tu też wchodzi trochę element pokory, nie?
No. No.
Dla mnie ten moment był taki, kiedy spojrzałam na swój rysunek i stwierdziłam, że sama mogłabym to nosić do końca życia. Wiesz, o co chodzi? Że nie mogę komuś zrobić, tak jak już wcześniej mówiłam, nie sprzedam komuś czegoś, czego nie jestem pewna. Jeżeli widzę, że mój rysunek jest chujowy, bo zazwyczaj jak ktoś się uczy, to to są chujowe rysunki, to ja nie mogę temu komu, wiesz, skazać, żeby ktoś do końca życia oglądał w lustrze coś beznadziejnego.
Ale większość tatuatorów ma coś takiego, że jednak oni do końca nie są zadowoleni z tych swoich prac. Zawsze coś by chcieli dociągnąć, tak?
Ja też nie. No ale to jest, wiesz, analiza wsteczna zawsze skuteczna, nie? Wiesz, że jak coś wydziarasz, to a to mogłem inaczej, tu mogłem trochę przysiedzieć. Zawsze tak jest, że jesteś niezadowolony, ale właśnie tu jest ten element minimum takiej pokory, nie? Że naprawdę musisz skumać, że ktoś będzie to miał zawsze. I albo skazujesz tą osobę na plagiat, albo na coś podobnego, albo po prostu na coś beznadziejnego.
To znaczy tak, no ja zawsze powtarzam, że no przede wszystkim pokora, tak? W tym, co my robimy na co dzień.
Tak.